Cześć, kochane moje. Wiecie co? Chciałam Wam pokazać, co mi się udało stworzyć w czasie, kiedy byłam poza <laughs> YouTube'em. Po prostu wzięło mnie na malowanie. Wzięło mnie na malowanie i moja ukochana kumpela, astrolog, zresztą <laughs> taki rasowy człowiek jak ja, bardzo temperamentny, ostatnio mi powiedziała, że ciekawa byłam, co wymyślisz, bo stoi ci w horoskopie, że coś wymyślisz, na pewno, że coś będziesz robiła, <laughs> że postawisz na jakieś takie innowacje i w ogóle. I słuchajcie, wzięło mnie na malowanie normalnie, wiecie, o tam, zobaczcie, jaka ładna Petrio. Piękna runa przeznaczenia. Poza tym troszkę się klientów takich znalazło, którzy sobie zażyczyli obrazy na nowy rok, bo nieraz trudno po prostu jest dać radę z oczyszczaniem co jakiś czas i tak dalej. Lepiej, żeby promieniowanie kształtu, na przykład runki ochronnej albo jakiejś innej, że tak powiem, zaczęło działać. Tutaj na przykład nie widać symbolu runicznego, prawda? Bo on jest schowany z tyłu, za obrazem. Jest namalowany w obrazie obrazu, o tak to nazwijmy, i na czerwono oczywiście, żeby promieniował, no bo jak jest ukryty, to ładny, no nie? <laughs> Moja kumpela to nazwa, Boże, jak droga mleczna, a teraz tego tak jakby nie widać. Zresztą też wiecie, w świetle takim dziennym one inaczej wyglądają, no nie? <laughs> O. I wzięłam się troszkę za malowanie, ale już niedługo, już siadam do kamery. Wiem, że mi w grudniu trochę nie wyszło, ale nie przejmujcie się tym, bo grudzień jaki jest, to wszyscy wiedzą. Fajnie, że te święta przeszły takie, myślę, że były całkiem sympatyczne dla większości, a dla tych, dla których nie były, no to trzeba będzie troszkę popracować, nie? I zrobić tak, żeby było dobrze. Dobra, teraz Wam pokażę. Tylko muszę przejść troszkę. <laughs> Teraz Wam pokażę taką moją lalusię, najśliczniejszą na świecie. O Boże, jaka jestem z niej dumna. Zobaczcie, jaka piękna Algis mi wyszła. Nagram Wam jeszcze jeden filmik, żebyście zobaczyli, jakie cudeńko piękne. Naprawdę, bo to sama bym chyba tego nie wymyśliła. Musieli siedzieć tam na górze i dobra, robi w końcu coś pożytecznego, to niech będzie, że jej podamy wenę. <laughs> Ładna, no nie? Takie błękity, fiolety, ja kocham te kolory. Wiecie, w świetle słonecznym ona w ogóle inaczej każda pracuje. Naprawdę są takie...
No i taka runka u mnie na przykład w głównym miejscu domu wisi i będzie tutaj, co ona będzie robić na ten 2020. Ła. Ajajaj. Taka lalusia, taka śliczniusia jestem, piękna. No popatrzcie, te kolory są naprawdę śliczne, no nie? Tak, tak, wiem. Malujesz, kombinujesz, nie wiadomo, jak ci to wychodzi, usiadłabyś i nagrałabyś trochę filmów na 2020. No ja też jestem tego zdania, także spokojnie, już spokojnie, już za chwileczkę, już za momencik siadam i tam patrzę, co się będzie działo. Sama zresztą jestem ciekawa, w końcu też jakby nie było, jak nagrywam dla was, to nagrywam też niespecjalnie przyjemne często rzeczy, ale i bardzo przyjemne nieraz, ale też dla siebie, no nie? Także pamiętajcie, że ja też jestem ciekawa, co tam wyjdzie. <laughs> Buziaki wam daję.